Surprise, motherfucker.
By stracić parę kilo bez nużących ćwiczeń fizycznych, dobrze jest wejść do sauny. To akurat jest bania, czyli odmiana sauny z kamiennym piecem. Kamiennym piecem, pod którym pali się prawdziwy, żywy ogień. Na środku stoi beczka, polewa się wodą z tej beczki palenisko. Drodzy Państwo, coś kapitalnego.
Hey, let's calm it down.
Do sauny. Do sauny. Do sauny. Stracić parę kilo bez sauny, dobrze jest wejść do sauny. Z kamiennym piecem beczka pali się. Stracić parę kilo bez sauny, dobrze jest wejść do sauny. Hotele z kina Urania spoczywają wpływu na smak. I ten ryż spęczniał w chuj. Sułtan Sulejman, barokowe. Dochodzę właśnie otóż za tity z Franca Józefa. Wino można tutaj dostać całą dobę. Rękodzieło, kucharek 6, w środku nocy odpowiem. Aparaty do nalewania kolki. Właśnie. Stojąc w miejscowości na majaczących w dali Alp i programy z sól z Pakistanu, majonez aioli, zwykle mocny, napięcie będzie naprawdę rosło jak u Hitchcocka. Edukacyjny patelni. Stracić parę kilo bez sauny, dobrze jest wejść do sauny. Z kamiennym piecem beczka pali się. Stracić parę kilo bez sauny, dobrze jest wejść do sauny.